Przejdźmy dalej do bankowości. No, mamy w tej chwili zarejestrowanych sześćdziesiąt trzy banki. Ile jeszcze banków mamy polskich? Cztery. Z tym tylko jeden bank, Bank Gospodarstwa Krajowego, ma sto procent kapitału polskiego, natomiast pozostałe banki mają tylko pewien określony procent. Nawiasem mówiąc, jeśli chodzi o P K O, Bank Polski, no co rusz to, to o ileś tam procent rocznie sprzedaje się, zmniejsza się ten, ten kapitał. No, muszę powiedzieć, że bankowość to jest wspaniale źródło dochodu. W roku dwa tysiące jedenastym, czy może tak w jedenastym, dochód banku w Polsce był dokładnie piętnaście miliardów, piętnaście miliardów złotych. Prawda? Tak wygląda ten dalszy, dalszy fragment naszej gospodarki, typowej, tak jak mówię, w strukturze do gospodarki krajów neokolonialnych. Jaki w związku z tym jest ten efekt? No, przede wszystkim efekt finansowy. Jeśli przeprowadzimy analizę bilansu płatniczego, to okazuje się, że rocznie mniej więcej do stu miliardów odchodzi za granicę zysku. Wyobraźcie sobie Państwo, że my mielibyśmy przynajmniej pięćdziesiąt tego procent tego zysku, który by zostawał w Polsce. Zupełnie by inaczej wyglądała sytuacja nasza. I ostatecznym efektem tego wszystkiego jest co? Po pierwsze, no, bardzo niska płaca. Płaca, pod, przed, dokonałem trudu analizy płac kilkunastu y, państw europejskich, no, w stosunku do Norwegii to nasza płaca jest pięć razy niższa. Średnio jest dwa, trzy razy, cztery razy niższa, biorąc pod uwagę nawet strukturę cen. Z czego to wynika? No, wynika z tego, że koszty, koszty personalne, koszty osobowe w przedsiębiorstwach tych właśnie zagranicznych w Polsce to jest średnio trzydzieści siedem procent, podczas kiedy w Niemczech to jest pięćdziesiąt pięć procent, w Stanach Zjednoczonych jest sześćdziesiąt procent. Oczywiście to jest wielkie, Polska jest wielkim Eldoradem, prawda? Tania siła robocza, wykwalifikowany robotnik, wykwalifikowany, wykwalifikowany inżynier, no i w związku z tym produkcja jest tania, produkcja się, produkcja się opłaca. Prawda? Sytuacja jest z tego, z tego typu, z tego, z tej, z tej sytuacji wynika sytuacja zatrudnienia tragiczna. No, trzeba liczyć, że w tej chwili żeśmy dokładnie ustalili, że ponad dwa miliony, dokładnie dwa miliony sto tysięcy Polaków wyemigrowało. Trzeba powiedzieć, że to było źródło jednak pewnego dochodu, dlatego że ci emigranci, to taka typowa sytuacja, wyjeżdża mężczyzna, zostawia, prawda, pan domu, zostawia małżonkę z dziećmi, przysyła jej pieniądze. No więc analiza wysokości tych, tych przesyłek pieniędzy od emigrantów wskazuje, że w pewnym okresie to dochodziło do trzydziestu miliardów, więc dużo. Ale już od dwóch lat zmniejsza się. Dlaczego? Dlatego, że w tej chwili jesteśmy w obliczu nowego etapu emigracyjnego. Ściąganie rodzin. Ściąganie rodzin.
No i w związku z tym coraz mniej dochodzi tej, prawda, tych sum od naszych emigrantów. Oczywiście paręset tysięcy Polaków co roku wyjeżdża na wszelkiego rodzaju roboty rolne do krajów zachodnich, głównie do, do Niemiec. No, przywożą, robiliśmy analizę, badania, niektórzy przywożą po trzech miesiącach pracy w fatalnych warunkach, mieszkając po, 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 po dziesięć osób w jednym pokoju i w gruncie rzeczy nie jedząc obiadu, tylko odżywiając się tam kanapkami. Analizowaliśmy to dokładnie. Niektórzy przywożą po sześć siedem tysięcy euro. No oczywiście to im wystarcza na to, żeby pozostałe dziewięć miesięcy, dziewięć miesięcy przeżyć. Generalnie rzecz biorąc, ta sytuacja oczywiście doprowadza do czego? Doprowadza do najbardziej niebezpiecznego, niebezpiecznej sytuacji w historii naszego narodu, w historii naszego kraju. Proszę Państwa, my wymieramy. Na dwieście dwadzieścia cztery kraje, które były zbadane pod względem negatywnego przyrostu naturalnego, my jesteśmy na dwustu, dwustu dwunastej pozycji. A więc w skali świata jesteśmy najbardziej wymierającym, wymierającym narodem. W tej chwili wskaźnik rozrodczości na jedną kobietę w Polsce jest jeden przecinek dwa, ale bardzo niedawno, być może Państwo to zetknęli się z tymi danymi, Anglicy zrobili analizę dzietności wskaźnika rozrodczości emigrantów. Okazuje się, że rodzina polska emigracyjna, wskaźnik rozrodczości jest w Anglii jest dwa i pół. Jaki z tego jest wniosek? Że ten, ten efekt wymierania to nie jest kwestia, powiedzmy, jakiegoś nowego stylu życia. Żyjemy, prawda, żeby, żeby maksymalnie mieć, w związku z tym pozbywamy się, nie chcemy mieć wydatków na dzieci. Okazuje się nie. To jest sprawa stworzenia odpowiednich warunków finansowych i organizacyjnych dlatego, żeby, do tego, żeby mieć dzieci. Jaka, jaki jest generalny wniosek wynikający z tego zestawienia, które Państwu przedstawiłem? Oczywiście to są fragmenty, pozwoliłem sobie, wydaje mi się, że bardzo szeroko udokumentować to w swojej książce Patologia transformacji, ale efekt generalny jest taki, że znajduje, znajdujemy się w tej chwili w sytuacji krytycznej. No, nie ulega wątpliwości, że pod koniec tego wieku Polaków będzie prawdopodobnie czternaście piętnaście milionów, a już za dwadzieścia lat będzie nas tam gdzieś trzydzieści milionów. Po prostu wymieramy, kończymy się. Przy czym jeszcze jest jeden bardzo ważny wskaźnik, mianowicie przy tym wszystkim bardzo wysoko poszedł w górę wskaźnik Gini, a więc wskaźnik stratyfikacji. Okazuje się, że mamy jednak dość dużą grupę, prawda, kadry, kadry Kapitalistycznej, ale jednocześnie mamy, podaję to zresztą dokładne dane w swojej książce, mamy powiedzmy Polaków, którzy w, zarabiają pracując na przykład w bankach zagranicznych po dwa miliony rocznie, prawda? No mamy, mamy o, o, ponieważ była wprowadzona kiedyś specjalna ustawa, prawda, określająca limity zarobków w, w, w aparacie administracyjnym, no mamy olbrzymie, olbrzymie mamy, mamy premie. No ale tragiczną sprawą jest struktura administracyjna. Proszę Państwa, w komunizmie, w gospodarce planowej, na, pod koniec gospodarki planowej w Polsce mieliśmy sto czterdzieści, yy, mieliśmy czterdzieści sześć tysięcy pracowników w aparacie centralnym, w ministerstwach i w centralnych urzędach. W dwa tysiące jedenastym roku mieliśmy sto czterdzieści cztery. Aparat administracyjny urósł trzykrotnie. Przy czym jeśli chodzi o, o dane dotyczące sprawności biurokratyzacji, to dane podawane przez Doing Business co roku są przerażające. My, jeśli, jeśli chodzi tam o otwarcie przedsiębiorstwa, jeśli chodzi o, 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 o problemy, problemy podatkowe, jesteśmy na, na osiemdziesiątym, na stu, stu dziesiątym, stu dwunastym miejscu w skali kraju. Więc mamy niesłychanie rozbudowaną administrację, która jednocześnie została szalenie rozbudowana strukturalnie. Stworzyliśmy znowu zupełnie niepotrzebnie powiaty. W ten czas, kiedy rozwijamy, zaczynamy, wchodzimy w epokę informatyczną, my tworzymy nową strukturę samorządową. Mało tego, tworzymy coś, co nie istnieje poza nami nigdzie na świecie. Mamy dwa urzędy wojewódzkie. Proszę Państwa, na całym świecie, jeśli tworzy się urząd samorządowy, polega on na tym, że wybiera się jego przewodniczącego i on pełni oczywiście funkcje instytucji również państwowe. No tak jest w Stanach. Stany Zjednoczone składają się ze stanów, a szef stanu, gubernator jest, jest wybierany. Oczywiście nie ma drugiego gubernatora państwowego. U nas jest ta zupełnie nonsensowna sytuacja. Praktycznie rzecz biorąc, mamy w tej chwili koło przynajmniej siedemdziesiąt osiem tysięcy, siedemdziesiąt osiem pięć tysięcy za dużo pracowników. No, to wszystko stwarza tę sytuację, o której już w tej chwili mówiłem, a która wyraża się generalnym kredytem, prawda, generalnym deficytem budżetu, który wynosi w tej chwili, dochodzi do dziewięćset miliardów złotych. No gdyby jeszcze doliczyć, prawda, deficyt struktury emerytalnej, struktury zdrowotnej, to oczywiście to by się zwiększyło. Generalnie więc można powiedzieć, że Polska w tej chwili jest krajem działającym niesprawnie. Mało tego, krajem bardzo blisko zbliżającym się, zbliżającym się do sytuacji naprawdę poważnie kredytowej, polegającej właśnie przede wszystkim na wymieraniu i na zwiększeniu, zwiększeniu sumy emigracyjnej.
W związku z tym zachodzi konieczność zbudowania poważnego planu, planu po prostu w tej chwili odbudowy już, po prostu stworzenia nowej struktury organizacyjnej, nowej filozofii rozwoju gospodarczego, a to wymaga czego? Przede wszystkim to wymaga dobrej kadry kierowniczej, zarówno jeśli chodzi o kadrę ustawodawczą, jak i wykonawczą. Kadra ustawodawcza jest tragiczna, proszę Państwa, jeśli policzymy, ile razyśmy zmieniali ustawy, po czterdzieści, po sześćdziesiąt, nawet są ustawy, które zmienialiśmy po sto dwadzieścia razy. No, mógłbym tu godzinami Państwu to przedstawić, poświęciłem opisowi tej sytuacji swoją książkę. Jaki z tego jest generalny wniosek? Tak jak mówię, <clears throat> poważny problem odbudowy, ale punktem wyjścia, kto to ma robić? Przede wszystkim wykwalifikowani ludzie, to znaczy tacy, którzy mają właściwe wykształcenie, wiedzę, którzy mają doświadczenie, to jest niesłychanie ważne, i po trzecie, którzy mają postawę społeczną, to znaczy myślą kategoriami jednak, oczywiście interes własny zawsze występuje, ale przede wszystkim myślą kategoriami dobra społecznego, a nie myślą kategoriami, żeby jak najdłużej zachować władzę i jak najwięcej zarobić. I w związku z tym będziemy teraz analizować, być może ta właśnie jednomandatowa ordynacja wyborcza jest jednym z punktów tego odrodzenia. W każdym razie, proszę Państwa, można powiedzieć to ze smutkiem, muszę to powiedzieć. Polska w tej chwili jest na etapie stopniowego likwidacji wspaniałej organizacji, która jest nasza ojczyzna. I dlatego musimy się zmobilizować, zaczynając właśnie od tej analizy, która będzie przedmiotem następnych wykładów. Dziękuję. Teraz dobrze? Chciałbym nawiązać do wypowiedzi profesora Radziwowskiego. Sprawy, sprawa partii. Otóż ja muszę osobiście powiedzieć, że w tej chwili, ja to zresztą tak nazwałem, my nie żyjemy w demokracji, tylko w partokracji. Dowcip polega cały na tym, że w tej chwili struktury partii politycznych w Polsce są powieleniem modelu komunistycznego. Komunistyczna polska partia, nazywana Polską Zjednoczoną Partią Robotniczą, miała sztywną strukturę. Jeśli człowiek chciał wstąpić, to musiał prosić o wstąpienie, prawda? Tam była procedura decyzji, czy go można przyjąć, czy nie. Potem został przyjęty, potem Płacił składki, miał legitymację partyjną, prawda, i oczywiście był zdyscyplinowanym członkiem realizującym postulaty na zasadzie syndromu wroga. Czym przecież jest syndrom wroga? Jest to podstawowa idea polityczna właśnie marksizmu-leninizmu. Mianowicie jest jedna prawda, tą prawdą jest model marksistowsko-leninowski i doraźne dyrektywy Biura Politycznego Partii. Każdy, kto myśli inaczej, jest wrogiem i tego trzeba w jakiś sposób zniszczyć. No, w Związku Radzieckim to w pewnym okresie były, były okresy masowego niszczenia fizycznego, ale tu raczej w warunkach polskich to było niszczenie, że tak powiem, psychologiczne, uniemożliwienie działalności, wyrzucenia z pracy i tak dalej, i tak dalej. Ja zresztą mam sobie osobiste, osobiste do, do, doświadczenia, jak byłem wyrzucony, dlatego że reprezentowałem w swojej pracy, jak się potem dowiedziałem, nie, bo były koncepcje, które były nie, niezgodne z założeniami ideologicznymi. Otóż muszę osobiście powiedzieć, że moim zdaniem ta struktura doprowadza do upowszechnienia idei syndromu wroga, który w tej chwili w Polsce bardzo szeroko się upowszechnił. Praktycznie rzecz biorąc można powiedzieć, że w tej chwili istnieją dwie, a może nawet trzy Polski. Ludzie są sobie wzajemnie wrodzy. Ty jesteś z PiSu, psia krew, to ty jesteś oszołom, to jesteś taki. Tak, ale ty jesteś z Platformy Obywatelskiej, to jeszcze gorzej. No dobrze, ale ty jesteś z S L D, stary postkomunista, prawda? No i oczywiście nie ma tutaj porozumienia. To jest syndrom wroga. Podczas kiedy sprawna organizacja państwa, państwa demokratycznego powinna polegać na tym, że mamy ustaloną wspólnie konstytucję, która stwarza pewne podstawowe zasady. My te wszystkie, my akceptujemy te wszystkie zasady, natomiast sposób ich realizacji może być odmienny, ale ta partia, która, która nie doszła do władzy, jest w opozycji, jest, jak to w praktyce wielkiego, w praktyce Wielkiej Brytanii nazywa się opozycja jej królewskiej mości. A więc jest to opozycja, której zadanie polega na tym, żeby analizować decyzje rządzący, rządzącego ustroju, że tak powiem, partyjnego danego, zwracać uwagę, prawda, dyskutować, ale oczywiście to nie są wrogowie. To są wszystko tacy sami Polacy jak my, prawda, którzy również starają się w jakiś sposób, prawda, rozwiązać najlepiej problemy naszej ojczyzny, czyli po prostu reprezentują wspaniały postulat, który po raz pierwszy w tak szerokiej formie usiłował, usiłował rozpropagować na świecie Jan Paweł drugi, stwarzając koncepcję ekumenizmu.
Przeprowadzając swego rodzaju rewolucję, zapraszając do Asyżu przedstawicieli wszystkich religii. A więc to, o czym ja mówię, to jest sprawa ekumenizmu intelektualnego. Ale w tej obecnej strukturze organizacyjnej dyscypliny partyjnej i partii traktowanej jako zdyscyplinowana organizacja, w której pracownicy, którzy działacze są podporządkowani dyscypliny, no przecież posłowie dostają polecenie, a teraz macie, dysku-, macie w taki i w taki sposób dyskutować. No ostatnio, jak Państwo wiecie, w Platformie Obywatelskiej część dyskutowała inaczej, no i do czego to doprowadziło? Doprowadziło to do rozłamu, prawda? Część wystąpiła. Proszę Państwa, w pierwszej kadencji, jakieśmy odzyskali niepodległość dwadzieścia trzy lata temu, było dwieście czterdzieści zmian przynależności partyjnej posłów. Byli posłowie, którzy cztery razy zmieniali swoją przynależność. No w dalszym ciągu to występuje. No mieliśmy jeden PiS, teraz z PiSu mamy ile? Cztery partie, prawda? No mieliśmy silną partię lewicową, S L D, teraz już mamy Palikota, teraz tworzy się jakaś tam Europa cztery, a teraz Kalisz wystąpił i też coś tam tworzy. No tutaj w tej chwili niedawno wystąpił Gowin. No i proszę Państwa, powstaje zupełnie paradoksalna sytuacja, nawiasem mówiąc, zupełnie, zupełnie nieuczciwa, bo jeśli ja głosuję kogoś na przykład dlatego, że on jest w PiSie, a jak on występuje z PiSu i chce zostać w dalszym ciągu posłem, to jest jego nieprzyzwoitość, prawda? On powinien zrezygnować ze swojego mandatu społecznego. Więc, proszę Państwa, jest problem całej struktury organizacyjnej partii. Muszę powiedzieć, że no, taką najstarszą współczesną demokracją jest demokracja amerykańska. W Ameryce nie ma tego systemu. W Ameryce dwie najsilniejsze partie, republikańskiej i demokratycznej, nie ma ludzi, którzy mówili tak, ja jestem członkiem Partii Demokratycznej. Nie, ja głosuję na demokratów, ale dzisiaj ja głosuję. A za cztery lata być może będzie program republikański, będzie będą elementy ciekawsze, ja tam będę głosować. Jest mała grupka ludzi, prawda, zawodowych, tych polityków, którzy, którzy pełnią określone funkcje, jest mała grupka, prawda, organizacyjna, a poza tym są zwolennicy, a nie ma członków. Czyli trzeba byłoby się zastanowić, żeby radykalnie zmienić tą całą strukturę, a jednocześnie doprowadzić jeszcze do jednego bardzo podstawowego, podstawowego elementu, mianowicie właśnie tej, tego ekumenizmu intelektualnego polegającego na szacunku, polegającego na kulturze dyskusji. Proszę Państwa, ja spędziłem no, pewien okres czasu w, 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 w Kanadzie i to w bardzo, bardzo ciekawej prowincji, w Montrealu, która jest niesłychanie demokratycznie, demokratycznie zorganizowana. I chciałem Państwu na zakończenie tylko powiedzieć o jednym incydencie, który bardzo dobrze pamiętam, to jest tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty rok. Mianowicie premierem jest pani Kim Campbell. czterdziestodwuletni profesor, młoda, przystojna kobieta, prawda, no, że tak powiem, ukochana przez wszystkich moich studentów, prawda, ma w, walczyć z panem Pétainem, przedstawicielem Partii Liberalnej, a ona jest przedstawicielem Partii Postępowo-Demokratycznej. Ma, proszę Państwa, trzykrotną przewagę w ocenach, jest na pewno zdobędzie, no w ogóle nie ma żadnego porównania. I co się dzieje, proszę Państwa? Parę dni przed wyborami występuje w telewizji. Otóż pan Pétain, nie Pétain, a Chrétien, Jean Chrétien, który, który reprezentował partię liberalną, miał jedną straszną wadę. Mianowicie miał jakąś chorobę tutaj nerwów i jak mówił, to skrzywiał usta. Mówił takim bokiem ust. Istotnie nieprzyjemnie wyglądał. Lepiej było go świetnie, mówię, lepiej było go słuchać, a nie patrzeć. I ona pokazuje się w telewizji na tle portretu właśnie Chrétiena, tak skrzywionego, i w pewnym momencie się odwraca i mówi: obywatele Kanady, czy wyobrażacie sobie ze takim śmiechem, że ta, ta, że tak powiem, twarz może reprezentować Kanadę? Następnego dnia idę do uczelni, na wszystkich słupach e, wiszą, wiszą te zdjęcia, napisy po francusku i po angielsku, czy ten człowiek może reprezentować Kanadę. Przychodzę w poniedziałek na wykłady, mówią mi na dole, proszę pana, nie ma wykładów, bo jest, bo jest wiec, wielki wiec studencki. Olbrzymia sala, tam jest balkon, ja biegnę sobie na balkon, patrzę, wychodzi student, tłum, prawda, studentów, wychodzi z fotografią i mówi: wyobrażacie sobie, że nasza ukochana Kim Campbell tak postępuje, takiego, a ba Kim Campbell, precz Kim Campbell. I ośmiuset studentów woła aba. I wiecie Państwo, jaki był wynik? Pani Kim Campbell dostała cztery mandaty i potem był taki dowcip. Jaka jest różnica pomiędzy samochodem a partią Kim Campbell? Nie ma żadnej. Samochód ma cztery koła, a Kim Campbell ma czterech posłów. No i skończyło się na tym, że Chrétien został wybrany. Przez osiem lat dwukrotnie był bardzo dobrym premierem. No a pani Kim Campbell, i to jest właśnie bardzo ważne, Co się z nią stało? Oczywiście wyszła już z centralnej polityki, ale została mianowana konsulem generalnym Kanady w Stanach Zjednoczonych. A więc zachowano się elegancko. Proszę Państwa, wyobrażacie sobie Państwo taką sytuację? Zastanówcie się Państwo, ilu, żeby tak policzyć tych polityków, których stale widzimy, słyszymy w telewizji, ilu by w Polsce jeszcze zostało w polityce, gdybyśmy mieli ten zmysł kultury politycznej, jaką mają Kanadyjczycy. Dziękuję.